Witam Cię na moim kanale. W tym filmie zrobimy sobie wspólnie prawie dwudziestominutowe, intensywne rozciąganie pod szpagat poprzeczny. I z racji, że jest to dość mocne rozciąganie, to polecam Ci robić je po jakichś ćwiczeniach, po jakimś treningu, po jakimś mocnym workoucie, tak żebyśmy byli rozruszani i rozgrzani. Zaczynamy sobie od odwodzenia naszej nogi na zewnątrz po cztery razy na stronę. Robimy to luźniutko, próbując delikatnie zwiększyć zakres przy każdym następnym powtórzeniu i gdy już zrobimy, to robimy tą samą rzecz, ale tym razem do wewnątrz. Również po cztery razy na stronę. Następnie dalej w formie takiego delikatnego rozruszania robimy taki głęboki przysiad i się w tym po prostu bawimy. Ja tutaj akurat się bujam głównie ze strony na stronę, ale róbcie to, co w tym czujecie. Możecie bardziej się zatrzymać z jednej strony, później z drugiej, powchodzić troszkę wyżej w tym przysiadzie, co tylko macie ochotę. Następnie siadamy sobie i dajemy nasze obie nogi pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i będziemy się wyciągać, kłaść do przodu, następnie wyprost i przenosimy się na drugą stronę i również się kładziemy. Powtórzymy to pięć razy na stronę. To ćwiczenie naprawdę świetnie przygotowuje nasze biodra do różnych rotacji na zewnątrz i do wewnątrz. Jest to świetne do porobienia właśnie w tej początkowej fazie rozciągania. Następne ćwiczenie dalej będzie wykorzystywać takie dynamiczne, płynne ruchy i będziemy z takiej pozycji brać nogę do góry, odkręcać i schodzimy znowu do dołu. Myśl, że chcesz kolanem zrobić jak największe kółko. Robimy to po pięć razy na stronę. Czas na drugą nogę i zawsze rób to tak samo dokładnie jak na tą, od której zaczynasz. Jest to bardzo istotne. Nie tylko w kontekście kontuzji, ale po prostu tego, że żeby być rozciągniętą osobą, my musimy być rozciągnięci w każdą stronę, tak naprawdę w każdym miejscu ciała. I oczywiście za każdym razem próbujemy to kolano prowadzić jak najbardziej górą, robić te koła coraz szersze.
Do następnego ćwiczenia musimy położyć się na brzuchu, trzymamy czoło na swoich rękach i próbujemy po pięć razy na stronę dociągnąć kolano do swojego łokcia. I moja noga idzie w powietrzu, nie sunę nią po podłodze. Sunąć po podłodze też oczywiście można, ale jeśli jesteście w stanie, próbujcie, żeby ta noga szła jednak górą. Wracamy sobie do pozycji stojącej i będziemy wykonywać taki centralny przysiad, czyli w plie w drugiej pozycji pięć razy. I po piątym razie zatrzymujemy się ładnie na dole i wykonujemy pięć takich pulsów do dołu. Chwilę przytrzymujemy i następnie wszystko powtarzamy drugi raz. Góra i dół pięć razy i później pięć pulsów. Zawsze w tym ćwiczeniu ciśniemy nasze kolana do tyłu, tak aby zostały nad stopami, a biodra zawsze ciśniemy w przód. Prostujemy wszystko do skłonu z nogami szeroko w dalszym ciągu i przytulamy się do naszej jednej nogi. I podczas tego zginamy tę drugą nogę pięć razy. Myślimy o wydłużaniu swojego kręgosłupa i żeby sięgnąć głową nie do kolana, ale jak najniżej wzdłuż nogi. Następnie druga strona, również pięć razy, bez żadnych zmian. Teraz obracam się bokiem, abyście lepiej widzieli. Podnoszę się do pozycji z prostymi plecami i dziesięć razy pogłębiam tą pozycję do dołu. Łączymy powolutku nasze nogi i zostajemy w skłonie. Teraz robimy przysiad, w którym podnosimy nasze pięty wysoko do góry, ale jest to opcjonalne. Nie musisz tych pięt tak wysoko podnosić. I taki przysiad i pogłębienie do skłonu robimy pięć razy.
You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds.
Lecimy do wykroku, dajemy swoją prawą nogę do przodu lub lewą, byle później zrobić na drugą i chwilę przytrzymujemy taki zwyczajny, klasyczny wykrok. Przytrzymuj nogę z tyłu mocno napiętą, próbuj ją do końca prostować. I teraz ćwiczenie, które nam dobrze otworzy już biodra pod poprzeczny, to taki wykrok bokiem i wracamy do wykroku tego klasycznego. Otwieram i wracam. Powtarzamy to jeszcze trzy razy, aby łącznie było pięć. Za każdym razem próbujemy cisnąć nasze kolano nad stopę, na zewnątrz.
Po piątym razie kładziemy kolanko z tyłu na podłodze i łapiemy ręką przeciwną za stopę. W dalszym ciągu dociskamy nasze biodra do dołu. Wracamy do wykroku bokiem i teraz pięć razy będziemy przechodzić ze strony na stronę. Nie robimy tego za szybko i zawsze ciśniemy nasze kolana mocno w tył. Można też dać ręce przed siebie, wtedy jest trochę łatwiej, albo w ogóle podpierać się rękami na podłodze. I teraz pora przytrzymać zwyczajny wykrok na naszą drugą nogę. I odkręcamy do wykroku bokiem i wracamy pięć razy. Ta sama sprawa, która była przed chwilą na tamtą nogę.
Worries away, and we don't have to go now. I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your
I kładziemy kolano i rozciągamy nasz mięsień czworogłowy.
Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you.
Wracamy do wykroku bokiem i znowu wykonujemy to przejście ze strony na stronę pięć razy. Powinno być już troszkę szerzej, te kolanka powinny iść niż za poprzednim razem. I pięknie wracamy z tej pozycji do skłonu i pora, abyśmy sobie usiedli na podłodze. Teraz ustawiam swoje nadgarstki tak, aby były na zewnątrz, podnoszę biodra, daję jedną stopę pod pośladek i teraz cisnę mocno do przodu. Rozciągamy stopę, czworogłowy i łopatki. I oczywiście na drugą nogę to samo. Jeśli nic w tym nie czujecie, starajcie się mocno podkulić swoją kość ogonową pod siebie. Przytrzymujemy chwilę skłon w siadzie płaskim. Robimy wyprost i otwieramy nasze nogi delikatnie tylko do literki V, nie do najmocniejszego rozkroku i również przytrzymujemy skłonik.
Teraz kładziemy się na plecy, bierzemy swoją stopę za kolano i przyciągamy kolano do siebie. W tej pozycji niejako rozciągamy przeciwieństwo do szpagatu poprzecznego, co też jest bardzo ważne. My musimy mieć zakres w każdą stronę. Jeśli chcemy w jedną stronę zakres poszerzyć, w przeciwną również musimy o to zadbać. Nawet jeśli nam to nie pomoże odblokować tego poprzecznego, to pomoże nam na pewno z tym, żeby troszkę mniej kontuzji mieć w swoim życiu. Teraz wykonamy sobie koci grzbiet pięć razy, powoli, na spokojnie. Jest to oczywiście dodatkowe ćwiczenie, które na ten poprzeczny jakoś super nie oddziałowuje, ale ja zawsze przyjmuję zasadę, że nawet jak robimy jakąś rutynkę sfokusowaną, na przykład właśnie na tym szpagacie poprzecznym, to i tak kilka ćwiczeń, jakichś takich prostych na inne partie warto wykonać. Pora usiąść w jak najszerszym swoim siadzie rozkrocznym i zrobić skłon w jedną stronę. Pilnujemy, aby oba pośladki były na podłodze i próbujemy lekko nawet tak otwierać klatkę do sufitu, tak się trochę przekręcić plecami do nogi, do której robimy właśnie skłon. Teraz usiądź w siadzie płaskim, łapiemy ręce za głową w takiego zaplatańca i lecą nogi do rozkroku. Powoli wracam i próbuję następnym razem zrobić ten rozkrok jeszcze szerszy. Powtórzymy to jeszcze trzy razy, aby nam się pięknie sumowało do pięciu. I kładziemy się do przodu, dajemy swoje stopy na flex. Jest to opcjonalne, ale bardzo polecam, aby dać je na flex i mocno walczyć, aby odkręcać kolano i stopę ku górze. Pora przytulić swoje nogi, bo tak naprawdę to, co teraz robiliśmy, to było takie milutkie rozciąganie. Teraz przechodzimy już do pełnej roboty. Tutaj będzie naprawdę duży potencjał, aby swoje zakresy poszerzyć. Dajemy jedną z naszych nóg do boku, tak aby była w linii z biodrem i w linii z kolanem i podnosimy ją siłowo do góry. Chcemy wolno i kontrolowanie ją zawsze opuszczać i za piątym razem przytrzymuję swoją nogę u góry. Upuszczam nogę na dół i rozjeżdżamy się w dół do takiej półżabki. Można to wykonać na bloczku, to jest opcjonalne. I wracam z powrotem. I próbuję za każdym razem ten swój zakres poszerzyć. Wykonamy to również pięć razy.
Worries away, and we don't have to go now. I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time with you.
I po piątym razie przychodzi czas na ćwiczenie, w którym podnosimy naszą nogę do góry, rotujemy ją do tyłu, próbując zachować jak najwyższą wysokość. To jest dla mnie bardzo trudne, co widać. I później z powrotem. Dobra wiadomość jest taka, że to wykonujemy tylko po trzy razy.
Never thought I'd believe in miracles.
I następnie rozjeżdżamy się z powrotem do tej półżabki, ale tym razem po prostu przytrzymamy tutaj, próbując dociskać jak najniżej, ale jednocześnie oddycham i słucham swojego ciała, na co mogę sobie pozwolić. Polecam Ci również przetestować sposób, gdzie odkręcamy swoje kolano i stopę jak najmocniej w górę i miednicę wypychamy bardziej do tyłu niż trzymamy pod sobą. Jest to dobry sposób, szczególnie jeśli rozciągasz poprzecznie już bardzo długo i nie widzisz rezultatów, to polecam Ci przetestować to, wtedy to wszystko się troszkę inaczej układa w tych naszych stawach i kościach i jest możliwość, żeby zejść trochę niżej. Jak widzisz, szykuję się tutaj pięknie, aby wszystko powtórzyć na drugą stronę. Lecimy pięć wymachów do góry. I pięć rozjaździków, nie poddajemy się, wytrzymamy do końca tego rozciągania. Zobaczysz i będziesz o krok bliżej, aby poprawić swój szpagat poprzeczny.
Never felt this yet, it feels like deja vu. So you can let your hair down. I'll hide all of your worries away. And we don't have to go now. I wish I could live this life on replay.
I czas na nasze rotacje. Podnoszę do góry, noga leci do tyłu, opada i z powrotem w drugą stronę trzy razy.
I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time with you. Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you.
I rozjaździk do półżabki. Możliwe, że już Ci się bardzo nie chce tego robić, ale pamiętaj, ten poprzeczny sam się nie zrobi.
All my time with you.
Teraz pora, aby przytrzymać naszą żabkę, czyli taki poprzeczny na kolanach. I tutaj już bym powiedział, że te bloczki przestają być opcjonalne i raczej bym Ci polecał ich użyć. Bardzo mi to pomogło i uważam, że serio jest różnica w tym, jak czuć to ćwiczenie z bloczkami, a bez bloczków. Bez bloczków tak się trochę czujemy, jakbyśmy tylko to zrobili i jest gdzieś tam blokada i tyle. A jak jesteśmy na bloczkach, to coś tam troszkę bardziej nas to ciągnie i dociska w dół te najbardziej zablokowane miejsca.
I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time with you. Driving through the states, don't know what
I w naszym już ostatnim ćwiczeniu te bloczki faktycznie są opcjonalne, możesz się ich pozbyć, ale jeśli jesteś bardzo blisko poprzecznego, zawsze brakuje tylko troszkę, to jednak polecam to zrobić na bloczkach. Jeśli ten twój poprzeczny to jest jeszcze bardziej taki kąt prosty, jeszcze tam długo brakuje, to może faktycznie z tych bloczków jednak lepiej zrezygnować. Ale w każdym razie w tej pozycji słucham bardzo swojego ciała, żeby nic sobie nie naderwać. Jesteśmy już po długim rozciąganiu, mamy wszystko porozgrzewane, więc czas pogłębić te swoje zakresy, więc też nie odpuszczajcie w tym momencie. Też na koniec filmu podaję alternatywę, jakim możemy zakończyć to rozciąganie, jeśli nie mamy dnia, żeby aż tak długo trzymać poprzeczny i to jeszcze na bloczkach. Powoli schodzimy z naszego poprzecznego, przytulamy nogi do siebie i teraz koniecznie musimy znowu rozciągnąć to w drugą stronę. Siadamy w dziewięćdziesiątce, tak samo jak wcześniej, ale teraz po prostu kładziemy się na nodze i przytrzymujemy.
I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all
Oczywiście koniecznie to samo na drugą stronę.
spending all my time with you. Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you.
I jeszcze rzeczą, jaką można zrobić, gdy chcemy też rozciągnąć ten poprzeczny porządnie, ale tak jak mówiłem wcześniej, nie wytrzymamy tyle w poprzecznym, jest zły dzień na to, to możemy po prostu przytrzymać taki poprzeczny pod ścianą, ale upewnijcie się, że co jakiś czas, co dwadzieścia, co trzydzieści sekund troszkę te swoje nogi upuszczacie do dołu. I zawsze próbujecie pogłębić zakres, jednocześnie słuchając swojego ciała. Tego każdy, kto się rozciąga, prędzej czy później musi się nauczyć.
Ponieważ jeśli nie będziemy naszego ciała wprowadzać w nowe zakresy, to niestety ono tych nowych zakresów nie zdobędzie. Tutaj na koniec wykonuję jeszcze, albo przynajmniej próbuję wykonać, ale się zorientowałem, że muszę się obrócić bokiem. Robię jeszcze to ćwiczonko, które też było wcześniej, właśnie w tym samym celu co tą dziewięćdziesiątkę, aby wszystko w drugą stronę rozciągnąć na sam koniec i żeby czuć się trochę lepiej następnego dnia. Koniecznie zobacz mój kanał, jeśli chcesz inne rutynki z rozciąganiem, albo jeśli szukasz może tutorialu na jakiś trik, na przykład salto machowe, fiflak, wszystko u mnie znajdziesz.